To jest pilny komunikat dla wszystkich emerytów i rencistów w Polsce, bo informacje, które dziś przekazuję, dotyczą bezpośrednio waszych pieniędzy, waszych świadczeń i waszego bezpieczeństwa finansowego od stycznia 2026 roku. ZUS oficjalnie ogłosił 5 dużych zmian emerytalnych i to nie są plotki ani domysły, tylko konkretne decyzje, które już teraz wywołują ogromne emocje wśród seniorów. Wiele osób myśli, że to będą drobne korekty, które niewiele zmienią, ale prawda jest zupełnie inna, bo w grę wchodzą realne podwyżki, nowe dodatki i zasady, które mogą sprawić, że jedni zyskają setki złotych miesięcznie, a inni, jeśli nie zareagują na czas, mogą stracić pieniądze, które im się należą. Nazywam się David i od lat wyjaśniam seniorom w prosty sposób wszystko, co dotyczy ZUS, emerytur i dodatków, dlatego dziś proszę Was o pełne skupienie. Ten materiał trzeba obejrzeć od początku do końca, bo jeśli zobaczycie tylko połowę albo przewiniecie fragmenty, możecie nie zrozumieć, jak te zmiany łączą się ze sobą i co dokładnie musicie zrobić, żeby na nich skorzystać. To nie jest film, który można potraktować pobieżnie, bo każdy szczegół ma znaczenie. Już za chwilę dowiecie się, dlaczego od 2026 roku zmienia się sposób waloryzacji emerytur i kto dokładnie dostanie największe podwyżki, nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Wyjaśnię też, co stanie się z 13 i 14 emeryturą, bo tutaj ZUS wprowadza rozwiązanie, które dla wielu seniorów może być prawdziwą ulgą finansową. Nie każdy jednak wie, że w tych zmianach są też pewne warunki i jeśli ich nie spełnicie albo nie sprawdzicie swoich danych, możecie zostać pominięci. Poruszymy również temat dodatków dla seniorów, które od stycznia 2026 roku mają wzrosnąć, ale tylko część osób otrzyma je automatycznie. Inni będą musieli złożyć wniosek i to jest moment, w którym wiele osób popełnia błędy. Do tego dochodzą nowe możliwości wcześniejszego przejścia na emeryturę dla wybranych grup zawodowych oraz zupełnie nowa opcja dokupienia brakujących lat składkowych na preferencyjnych warunkach, co może zdecydować o tym, czy wasza emerytura będzie minimalna, czy wyraźnie wyższa. Zadajcie sobie jedno pytanie. Czy wiecie na pewno, że te zmiany was nie dotyczą albo że ZUS ma wszystkie wasze dane? A jeśli jednak dotyczą, to czy macie świadomość, jakie kroki trzeba wykonać i w jakim terminie? Właśnie dlatego tak ważne jest, żebyście obejrzeli ten materiał w całości, bez przerywania i bez pomijania fragmentów, bo tylko wtedy całość zacznie mieć sens. Jeśli chcecie być na bieżąco i nie stracić żadnych pieniędzy, które wam się należą, już teraz kliknijcie przycisk subskrypcji i zostawcie łapkę w górę. To pomaga dotrzeć z tymi informacjami do innych seniorów, którzy również mogą nie wiedzieć, co szykuje ZUS. Zostańcie ze mną do końca, bo za chwilę krok po kroku wyjaśnię wszystkie 5 zmian i pokażę, co dokładnie zrobić, żeby na nich skorzystać.
ZUS przygotował dla seniorów w Polsce prawdziwą falę zmian, które od stycznia 2026 roku mogą wpłynąć na życie każdej osoby pobierającej emeryturę lub rentę. To nie są drobne poprawki, ale realne działania, które mogą przynieść dodatkowe setki złotych miesięcznie, zwiększone świadczenia i nowe możliwości, o których wielu seniorów jeszcze nie wie. W tym materiale dokładnie rozłożę na czynniki wszystkie 5 zmian, krok po kroku, tak abyście wiedzieli, co się zmienia, kto na tym zyskuje i jakie działania trzeba podjąć, aby nie przegapić żadnej korzyści. Pierwsza zmiana dotyczy waloryzacji emerytur i rent, a jej znaczenie dla osób z niższymi świadczeniami jest ogromne. ZUS wprowadza nowy mechanizm, który sprawia, że osoby pobierające minimalne lub bliskie minimalnym emerytury będą mogły liczyć na wyższe podwyżki niż do tej pory. Jeśli wasza emerytura wynosi poniżej 2200 zł brutto miesięcznie, możecie spodziewać się wzrostu nawet o 250-400 zł miesięcznie, co w skali roku daje 3-5 tysięcy złotych więcej w kieszeni. To realny wzrost, który może znacząco poprawić komfort życia. Ale uwaga, żeby na tym skorzystać, musicie upewnić się, że ZUS ma wszystkie wasze aktualne dane. Jeśli zmieniliście adres, numer konta lub inne dane kontaktowe i nie zgłosiliście tego do ZUS, może pojawić się problem z automatycznym naliczeniem podwyżki. Sprawdzenie danych jest szybkie i proste. Można to zrobić przez platformę elektroniczną ZUS lub osobiście w placówce. To naprawdę niewielki wysiłek w porównaniu z korzyściami, jakie możecie zyskać. Kolejna ważna zmiana dotyczy 13 i 14 emerytury. Obie te wypłaty będą kontynuowane w 2026 roku, ale ZUS wprowadza istotne modyfikacje. 13 emerytura pozostaje na poziomie najniższego świadczenia, co oznacza około 1900 zł brutto po waloryzacji i zostanie wypłacona automatycznie wiosną. Największą niespodzianką jest 14 emerytura, która od przyszłego roku będzie wypłacana wszystkim emerytom bez żadnych progów dochodowych. Dotychczas osoby z wyższymi świadczeniami nie otrzymywały 14 emerytury lub dostawały ją w pomniejszonej kwocie. Teraz każdy otrzyma pełną wypłatę około 1900 zł brutto. Oczywiście są to kwoty brutto, więc na rękę dostaniecie trochę mniej, ale nadal mówimy o realnych pieniądzach, które trafiają na konto bez dodatkowych formalności. Trzecia zmiana dotyczy dodatków pielęgnacyjnego oraz dla seniora. Dodatek pielęgnacyjny, który obecnie wynosi 210 zł, wzrośnie do 280 zł miesięcznie. W skali roku daje to dodatkowe 840 zł, co dla wielu seniorów jest realnym wsparciem. Dodatek dla seniora, przyznawany osobom po 80 roku życia, wzrośnie z 500 zł do 650 zł miesięcznie, czyli rocznie dodatkowe 1800 zł.
Warto zaznaczyć, że dodatek pielęgnacyjny wymaga złożenia wniosku, jeśli jeszcze go nie pobieracie. Natomiast dodatek dla seniora jest wypłacany automatycznie, o ile ZUS ma aktualne informacje o wieku i statusie osoby. Jeśli ktoś ma już ponad 80 lat i nie otrzymuje dodatku, oznacza to, że trzeba pilnie sprawdzić dane w systemie. Czwarta zmiana to możliwość wcześniejszego przejścia na emeryturę dla osób pracujących w szczególnych warunkach. ZUS rozszerza listę zawodów, które uprawniają do wcześniejszej emerytury. Dotychczasowa lista obejmowała głównie górników, kolejarzy i wybrane służby mundurowe. Od stycznia 2026 do listy dołączają m.in. pielęgniarki z oddziałów intensywnej terapii, kierowcy autobusów miejskich, osoby pracujące w kontakcie z substancjami chemicznymi oraz pracownicy fizyczni w budownictwie. Możliwość wcześniejszej emerytury oznacza, że można przejść na świadczenie nawet o 3-5 lat wcześniej niż standardowy wiek emerytalny. Aby skorzystać z tej opcji, niezbędna jest odpowiednia dokumentacja, świadectwa pracy, zaświadczenia od pracodawców i ewentualnie orzeczenia lekarskie. Piąta zmiana to program dokupienia brakujących okresów składkowych. Osoby, które mają luki w stażu ubezpieczeniowym z powodu bezrobocia, pracy za granicą lub innych przerw, będą mogły je dokupić na preferencyjnych warunkach w 2026 roku. Jeden rok stażu można będzie dokupić za około 8000 zł, a dodatkowo ZUS umożliwia rozłożenie płatności na 12 rat, co jest dużym ułatwieniem dla osób, które nie mają pełnej kwoty do dyspozycji. Dokupienie brakujących lat może znacząco podnieść wysokość przyszłej emerytury, dlatego warto rozważyć tę opcję już teraz i złożyć wniosek najpóźniej do końca czerwca 2026 roku. Podsumowując, wszystkie te zmiany, nowa waloryzacja, 13 i 14 emerytura, wyższe dodatki, wcześniejsza emerytura i dokupienie brakujących lat składkowych są niezwykle korzystne dla seniorów, ale tylko wtedy, gdy podejmiecie odpowiednie działania. Ważne jest sprawdzenie swoich danych w ZUS, przygotowanie dokumentów, złożenie wniosków w terminie i świadomość, które zmiany Was dotyczą. Nie czekajcie, aż listy od ZUS przyjdą automatycznie. W wielu przypadkach to Wy musicie działać, aby skorzystać z pełni przysługujących świadczeń. Ten materiał daje Wam pełen obraz tego, co się zmienia w 2026 roku i jak maksymalnie wykorzystać te szanse. Jeśli chcecie, aby Wasza emerytura była wyższa, dodatki wypłacane bez problemów, a Wasz komfort życia w starszym wieku lepszy, koniecznie zastosujcie się do wszystkich wskazówek, sprawdźcie dane i zróbcie krok po kroku wszystko, co jest potrzebne. Dzięki temu nie przegapicie żadnej korzyści, a wszystkie 5 zmian będzie działało na Waszą korzyść. Dawid zawsze przypomina, że najlepszym sposobem na ochronę swoich pieniędzy i świadczeń jest bycie dobrze poinformowanym i aktywnym. Nie pozwólcie, aby jakiekolwiek zmiany przeszły obok Was bez reakcji.
Subskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i oglądajcie cały materiał, aby nic nie umknęło. Każdy szczegół ma znaczenie i tylko pełne zrozumienie wszystkich pięciu zmian pozwoli Wam w pełni wykorzystać nadchodzące korzyści od stycznia 2026 roku. To, co szczególnie ważne dla seniorów, to fakt, że każda z tych zmian łączy się z realnymi korzyściami finansowymi, które mogą poprawić Waszą codzienną sytuację. Wyobraźcie sobie, że już od stycznia 2026 roku możecie otrzymać dodatkowe setki złotych miesięcznie dzięki nowemu mechanizmowi waloryzacji, który premiuje osoby z niższymi emeryturami. Ale to nie wszystko. 14. Emerytura dla każdego oznacza dodatkowe pieniądze, które trafią na wasze konto bez żadnych dodatkowych formalności. A wyższe dodatki dla seniorów i pielęgnacyjne to realne wsparcie, które może zmienić komfort życia na lepsze. Jeśli do tego dodamy możliwość wcześniejszej emerytury dla osób w wybranych zawodach oraz opcję dokupienia brakujących lat składkowych po preferencyjnych stawkach, zyskujemy pełny obraz tego, jak ZUS w 2026 roku naprawdę dba o seniorów. Dawid przypomina, że kluczem do pełnego skorzystania z tych zmian jest aktywne podejście, sprawdzenie swoich danych w ZUS, przygotowanie dokumentów i złożenie wniosków w odpowiednim terminie. Nie warto odkładać tego na później, bo każda zwłoka może kosztować utratę realnych pieniędzy. Dlatego obejrzyjcie ten materiał w całości, śledźcie wszystkie szczegóły, a ja krok po kroku pokażę Wam, co dokładnie robić, aby żadna z tych pięciu zmian nie przeszła obok Was bez echa.